Dzień dobry Państwu. Główna para walutowa od kilkunastu godzin konsolidowała się w okolicach jeden trzydzieści cztery pięćdziesiąt. Ostatnie kilkanaście minut przynosi jednak lekkie wybicie i znajdujemy się teraz na poziomie jeden trzydzieści cztery sześćdziesiąt trzy. Dziś nie mamy wielu wydarzeń z szerokiego rynku. Istotny może się okazać odczyt na temat produkcji przemysłowej w strefie euro, który zostanie opublikowany o godzinie jedenastej. Jej dynamika spadła w listopadzie o zero przecinek trzy dziesiątych procent miesiąc do miesiąca i trzy przecinek siedem dziesiątych procent rok do roku. Teraz prognoza przewiduje wzrost o zero przecinek dwa dziesiątych procent w relacji miesięcznej, co oznaczałoby spadek w rocznej, e, o dwa przecinek trzy dziesiątych procent. Pół godziny później, e, pół godziny przed południem publicznie przemawiać będzie Mervyn King, szef Bank of England, czyli brytyjskiego banku centralnego. A o trzynastej przy-, e, przedstawiona zostanie tygodniowa dynamika wniosków o kredyt hipoteczny w Stanach Zjednoczonych. Półtorej godziny później w kalendarium pojawi się ważny odczyt, wyniki sprzedaży detalicznej w U S A za styczeń. Po południu natomiast odbędą się kolejne wystąpienia przedstawicieli banków centralnych, które za-, e, zwieńczą dzień. E, otóż w Europie przemówi Peter Praet z ża-, z zarządu Europejskiego Banku Centralnego, zaś w U S A James Bullard, szef Fed, e, Saint Louis. Obecnie euro jest wyceniane na cztery siedemnaście, a dolar trzy zero dziewięć. To wszystkie informacje, jakie dzisiaj przygotowaliśmy dla Państwa. Życzę miłego dnia. Do widzenia.